Poprosiłem, żeby otworzył mapę Google, najświeższe zdjęcia i udowodniłem mu, że S jest. Mamy zamiar budować hale produkcyjno-przemysłowe pod wynajem. Nie wystarczy mieć zielone pastwisko bądź grunt, na którym rosną zboża. I wydaje mi się, że ta miejscowość będzie mogła się bardzo prężnie rozwijać. Przymierzamy się to bardzo mocno do budowy remizy strażackiej.
Panie wójcie, dziś porozmawiamy o kilku tematach. Zacznijmy może od inkubatora przemysłowego. Czym takim jest, gdzie ma powstać i przede wszystkim jakie korzyści może on przynieść mieszkańcom gminy Szczecinek?
Czyli nasz inkubator przyniesie korzyści nie tylko gminie Szczecinek. Gmina Szczecinek zakłada przede wszystkim, że będzie miała z tego inkubatora podatki z, od nieruchomości. To jest główny, główny cel budowania od strony gminy. Ale dla naszych mieszkańców jest to y, wartość dodana, jeśli chodzi o konkurencyjność na rynku pracy. Chcemy, żeby nasz inkubator powodował wzrost wynagrodzeń naszych pracowników, a także podnoszenie ich jakości, zbierania, dostosowania naszych, naszych możliwości mieszkańców do tworzenia nowej jakości w swoim środowisku.
Czym takim dokładnie ma być ten inkubator?
Czyli specyfika inkubatora przemysłowego polega na tym, że mamy zamiar budować hale produkcyjno-przemysłowe pod wynajem. Jest to system, który sprawdza się już w Polsce i, i żeby ściągnąć w tej chwili inwestora, potencjalną firmę na teren, a nie wystarczy mieć zielone pastwisko bądź grunt, na którym rosną zboża, musi być to teren. Do tej pory był teren uzbrojony. Tereny uzbrojone już nie niosą za sobą takiego efektu jak hale, które są przygotowane pod konkretnego przedsiębiorcę i on w zasadzie z dnia na dzień może zareagować na zapotrzebowanie rynku, wchodząc z nową produkcją. Nie musi przechodzić procesu planistycznego, budowy, budowy hali, czyli odpadają mu co najmniej trzy, dwa lata z takiego przygotowania do rozpoczęcia produkcji, a tutaj w naszych warunkach czas to pieniądz i dlatego wychodzimy z takim, z taką propozycją. Mam nadzieję, że ta propozycja zyska duże zainteresowanie. Też inkubator będzie w późniejszym okresie zajmował się sprzedażą tych hal, jeśli się firma usamodzielni, ustabilizuje się, produkcja będzie trwała, będzie też miał, inkubator będzie proponował zakupienie takiej hali I produkcja będzie przebiegała już na gruntach i na nieruchomości, która będzie własnością firmy.
Kiedy ten inkubator będzie gotowy? Kiedy zakończą się prace?
Mamy, mamy taką nadzieję, że końcem czerwca przyszłego roku będziemy mieli już pierwsze hale postawione, łącznie z biurem inkubatora, który ma powstać w okolicach Turowa w oparciu o węzeł Eski, który jest już zbudowany za Turowem, a z drugiej strony też się przymierzamy już do planowaniu przestrzennym, do budowania nowych obszarów pod zabudowę produkcyjno-przemysłową. I to będą obszary w okolicach Skotnik i Wierzchowa. Zresztą to, jeśli chodzi o Wierzchowo, to nasza strategia rozwoju zakłada tworzenie tam pewnej takiej enklawy produkcyjnej dla potrzeb rynku pracy, który się znajduje w okolicach Wierzchowa. I takie, takie założenia chcemy zrealizować. Jeśli nam S K przyniesie z sobą nowe, nowe wyzwania w postaci zjazdów, a wiemy już, w których miejscach będą zjazdy z Eski, a to będziemy mogli tam naprawdę bardzo mocno się zainstalować, a z drugiej strony firmy, które poszukują czegokolwiek na naszym rynku, to poszukują przede wszystkim dobrej komunikacji, a S K nam to daje.
No właśnie, czy pojawiły się już jakieś firmy, czy, ty, czy trwają rozmowy z firmami, które były ewentualnie zainteresowane wstąpieniem w taki inkubator, czy jeszcze za wcześnie mówić o tym?
Jeśli rozmowy, rozmowy są toczone, ostatnimi czasy rozmawiałem z firmą, która właśnie zażyczyła sobie przede wszystkim, że ich lokalizacja ich firmy może być tylko przy drodze klasy S. No to ja wychodząc naprzeciw stwierdziłem, że nasze grunty będą się, znajdują się w bezpośrednim kontakcie z drogą, drogą z serwisem tą ekspresową. Ku zdziwieniu nasz inwestor stwierdził, przecież koło Szczecinka nie ma żadnej drogi ekspresowej. Tu gdzieś poprosiłem, żeby otworzył mapę Google, najświeższe zdjęcia i udowodniłem mu, że S jest. No i ten pan powiedział, no ale przecież to jest tylko dwanaście kilometrów. Ale jest. A będzie więcej. To, to z tą nadzieją, z tą nadzieją żyje, tą nadzieją żyjemy, że w przeciągu tych kilku najbliższych lat ta S K będzie się ciągnąć od Koszalina do, do Poznania i to przyniesie dla nas, ma przynieść dla nas konkretne, konkretny wymiar dodatni, jeśli chodzi o funkcjonowanie naszego, naszej gminy.
No i kolejna inwestycja, teraz nieco mniej, mniejsza, świetlica wiejska w Omulnej. Co możemy powiedzieć na jej temat, kiedy powstanie, jaki jest koszt, no i przede wszystkim komu ma służyć?
Jest to obiekt, który jest planowany w naszym, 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 naszym budżecie już od czterech lat. Jest to odpowiedź na potrzeby mieszkańców. Jest to miejscowość, która ma pewien potencjał, potencjał jeśli chodzi o, o rozwój. W tej chwili tam budowany jest między innymi, między innymi jest budowana biogazownia.
która ma zasilać między innymi nasz, naszą świetlicę w ciepło, ale też ta, ta, ta miejscowość staje się w pewien sposób bezpośrednio, w bezpośrednim sąsiedztwie naszego, naszego przedsięwzięcia, jeśli chodzi o wcześniejszy temat, czyli o inkubator prze, prze, przemysłowy. I wydaje mi się, że ta miejscowość będzie mogła się bardzo prężnie rozwijać. Tam będziemy też zmierzali ku temu, żeby zwiększyć powierzchnię użytków, które będą przeznaczone pod zabudowę mieszkaniową. Myślimy też o zbudowaniu nowego ujęcia wody w tym, w tym obrębie po to, żeby poprawić jakość i ilość wody, która będzie tam zużywana. Czyli te zapotrzebowanie, wydaje mi się, troszeczkę można w tej chwili wydaje się, że jest na wyrost, ale jeśli chodzi o perspektywiczne plany, to miejsce kultury w miejscach, tak jak powiedzmy w tej chwili można by powiedzieć, to są miejsca, które są rewitalizowane, no to jest ten kierunek, który powinniśmy utrzymywać i dbać o to, żeby wszelkie wykluczenia społeczne omijały te takie miejscowości szerokim łukiem.
No i teraz kolejne pytanie. Transformacja energetyczna. Takie hasło. Co to oznacza dla naszej gminy? W jaki sposób będzie wprowadzona i przeprowadzona?
Ho, ho, ho. Transformacja, to trzeba było zacząć od transformacji w naszym kraju, bo to w zasadzie, w zasadzie my tego, my, my byśmy nie musieli, to byśmy może tego nie robili. Na dzień dzisiejszy e, z przykrością trzeba stwierdzić, że niestety nasz region, a przez nasz region przebiegają różnego rodzaju linie energetyczne, ale one przebiegają, a nasz region jest pozbawiony w ogóle możliwości rozwoju ze względu na małą ilość, znaczy znikomą ilość w zapasach prądu, który możemy użyć do produkcji, produkcji przemysłowej bądź poprawy warunków, jeśli chodzi o e, zmiany klimatyczne, czyli energia, energia, energia nie tylko elektryczna, ale energia cieplna, bo to są też powiązania. I dzisiaj widzimy duże zapotrzebowanie też na e, zbyt energii elektrycznej z naszego regionu choćby nawet, bo w pewnym momencie okazuje się, że staniemy się e, obszarem, w którym będzie produkowana bardzo duża ilość prądu i my ten prąd w zasadzie będziemy, na, gdybyśmy go nie zabezpieczyli na naszych potrzeb mieszkańców, no to będziemy tylko tak zwanym producentem i obserwatorem różnego rodzaju urządzeń wytwarzających. I podobnie jak to dotyczy Eski, chcemy, żeby, te, żeby ta energia, którą mamy tu wytwarzać, żeby ona przynosiła dodatkowe korzyści dla naszych mieszkańców. I jesteśmy na etapie w tej chwili transformacji energetycznej kraju. Musimy zmienić systemy grzewcze, musimy zmienić paliwa, jeśli chodzi o transport i temu ma służyć transformacja energetyczna w gminie Szczecinek.
która okala swoim, swoimi terenami kompleks miejski, który też cierpi na braki prądu i tutaj na pewno w porozumieniu z wszystkimi samorządami będziemy działali w tym kierunku, żeby te, ta energia, która tu jest wytwarzana, była zagospodarowywana, a też żebyśmy mieli dostęp do energii krajowej dla potrzeb rozwoju przemysłu.
No i ostatnie już dzisiaj pytanie, inwestycje w miejscowości Parsęcko. Tam dzieje się dość sporo, co możemy powiedzieć na ich temat, co zostało wykonane, a co w najbliższym czasie będzie się zrobione?
Parsęcko, Parsęcko jest to miejscowość, która w tej chwili jest bardzo mocno rozbudowującą się miejscowością i, za, i zasiedlana jest nowymi, nowymi mieszkańcami. I teraz mamy sytuację taką, że wychodzi, wychodzimy na, naprzeciw potrzebom naszych mieszkańców. Wykonaliśmy tam doświetlenie ulicy Powiatowej na wlocie do, do miejscowości Parsęcko. W tej chwili ma powiat wybudować tam chodnik do domków, które powstały na, przy wjeździe do Parsęcka, ale my już jesteśmy dalej, bo przebudowujemy sieć wodną, rozbudowujemy sieć wodną, przebudowujemy sieć kanalizacyjną w miejscowości Parsęcko w kierunku Szczecinka. Też dbamy o to, żeby ta droga, ścieżka rowerowa, która się ciągnie ze Szczecinka w stronę Parsęcka, żeby miała, że tak powiem, odzwierciedlenie z drugiej strony granicy samorządów i tutaj z panem burmistrzem na kiedyś kilka lat temu uzgodniliśmy, że ścieżka rowerowa będzie od strony Szczecinka, a u nas będzie z naszej strony ze względów technicznych będzie normalna droga, która będzie ciągiem pieszojezdnym i będzie, będzie spełniała kryteria dotyczące ruchu rowerowego i pieszego, a także i pojazdów samochodowych. I to jest w tej chwili zaplanowane. Mam nadzieję, że po dzisiejszej sesji dostaniemy środki na dokończenie, na, na spięcie finansowe i mamy już wyłonionego wykonawcę, który, jeśli podpiszemy tylko umowę, przystąpi do prac. Przymierzamy się to bardzo mocno do budowy remizy strażackiej w Parsęcku. Idzie to nam troszeczkę jak po grudzie, bo w swoim czasie zmieniliśmy lokalizację, zmieniliśmy projekt i wystąpiliśmy o dofinansowanie do Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska z myślą o taką, że dostaniemy wsparcie na poziomie gdzieś około czterdzieści procent. Jeśli to, te środki by się pokazały w naszym budżecie, to jesteśmy w stanie natychmiast przystąpić do realizacji tej inwestycji. Poza tym planujemy dalej rozwój w kierunku Radomyśla, też tam planujemy do, do, doświetlenie i w efekcie końcowym prawdopodobnie powiat też uzbroi ten teren w swoją drogę w chodnik. Takie, takie założenia są planistyczne, jeśli chodzi o, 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 o miejscowość Parsęcko.
Dziękuję za dzisiejsze spotkanie i za rozmowę.
Dziękuję bardzo, miłego dnia.